Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Niektórzy z Was pamiętają nasze 10. spotkanie Leśnych Ludzi, które odbyło się w październiku, w którym mieliście okazję uczestniczyć i każdy mógł nieodpłatnie wziąć w nim udział. Każdy z Was mógł poczuć się przez 3 pełne dni trochę poza systemem, żyjąc w stanie wolnym, gdzie nie brakowało nam niczego i tak naprawdę nie musieliśmy się o nic martwić. To spotkanie spowodowało po pierwsze integrację, po drugie to, że poznaliście niewielką, maleńką cząstkę Beskidu Małego, w którym mieszkam. Po trzecie, że niektórzy z Was w jakiś sposób zaangażowali się w tworzenie pewnych rzeczy, które chcieliśmy poprzez to spotkanie osiągnąć. Jak wiecie, podczas spotkania były liczne warsztaty, liczne spotkania z moim zdaniem mądrymi ludźmi, którzy mieli dużo do powiedzenia, ale przede wszystkim integracja tego naszego środowiska subskrybentów kanału, który dla Was prowadzę. Podczas naszego spotkania był obecny właściciel sklepu Fallkniven w Polsce, Przemek, z małżonką. Właściciel sklepu, który w jakiś sposób przybliżył nam markę Fallkniven na tyle, na ile ja nie mogę tego zrobić na kanale, ponieważ dysponuję na pewno szerszą wiedzą na ten temat ode mnie. W dniu wczorajszym umieściłem na kanale praktycznie pełną kolekcję modelu F1, który jest flagowym modelem Fallknivena. Dlatego tylko, żeby rozpocząć dyskusję i pokaz na temat noża, który między innymi dzięki Wam jest z powrotem dostępny w ofercie marki Fallkniven. Rozmawialiśmy dużo podczas naszego spotkania odnośnie idealnego noża z serii F1.
I pozwoliłem sobie załączyć taką małą ankietę w zakładce Społeczność, za którą bardzo dziękuję, że wzięliście udział. Cztery noże tutaj wymieniłem. Idun, laminat COS. No jest to taka kontynuacja F1. Zapytałem Was, który model dzięki naszemu spotkaniu trafił na rynek. I ten Idun ma aż 49% NL5. F1 w laminacie Elmax, jubileuszowa edycja, ma 12%, 7% ma F1X, czyli szwedzki czołg, którego nie złamie ludzka ręka, ma 7% i F1 Pro w laminacie kobaltowym COS ma 32%. Zapewne znacie tych dwóch miłych ludzi, którzy są pasjonatami marki Fallkniven, podobnie jak ja, i są ambasadorami tej marki na terenie krajów Beneluxu. To dzięki nim właśnie Fallkniven wprowadził do sprzedaży model NL5 Idun w laminacie kobaltowym. Idun, przepiękny nóż, kontynuacja serii modelu F1, można powiedzieć, który w moim przekonaniu, w mojej opinii jest jednym z najlepszych, o ile nie najlepszym nożem marki Fallkniven. Oprawiony w skórę, rękojeść ze skóry bawolej, która jest odpowiednio impregnowana i dzięki temu albo poprzez to nie jest tak mocno dostępny. Obecnie w Polsce 3 sztuki tego noża, które przyszły do sprzedaży. Taka informacja dla kolekcjonerów. Możecie zamówić u Przemka w sklepie. Nóż, jak widać, nie należy do najtańszych, ponieważ kosztuje prawie 2000 zł. Ale tak jak mówię, no jest to nóż po pierwsze dla kolekcjonerów, po drugie, stosując tutaj kupon rabatowy Outrider, macie z automatu 200 zł rabatu. Każdy model F1 jest wyjątkowy.
Obecnie produkowany jest w laminacie VG7, ale był z różnych blach produkowany, zarówno z blachy VG10, jak i z laminatu VG10, jak i z laminatu kobaltowego. Obecnie w tej podstawowej wersji z laminatu VG7. Nóż, który mieliście okazję zobaczyć, pobawić się nim podczas 10. spotkania Leśnych Ludzi, jest uważany na świecie za pierwowzór w nowoczesnych trendach noża survivalowego. No bez kozery można powiedzieć, że siły specjalne, które używają go na całym świecie, oraz szwedzcy piloci dali mu najlepszą rekomendację, jaka jest możliwa. Fallkniven ma różne wariacje tego noża, ponieważ doskonałość trzeba rozwijać i wymusza to na producencie sam rynek i użytkownicy. Model Pro ze wzmocnioną gardą, o czym niejednokrotnie mówiłem, w stali Elmax od dłuższego czasu i model X, model, którego nie złamie ludzka ręka. Model satynowany i model czerniony. Oczywiście jednym się to podoba, innym się to nie podoba. Jedni lubią ten nóż za swoją doskonałość i prostotę, a inni go nienawidzą, bo konkurencja na rynku jest wielka, a konkurować z Fallkniven bardzo ciężko. Potwierdzeniem moich słów może być m.in. edycja wypuszczona na 40-lecie marki Fallkniven. Fallkniven jako dostawca swoich narzędzi na dwór jego wysokości króla Szwecji jest dumny z noża F1. Jest to jego najbardziej rozpoznawalny produkt na świecie. Na 40-lecie marki Fallkniven na świecie postanowiono wypuścić nóż w limitowanej wersji, nóż ze stali Elmax z dołączoną osełką DC4 oraz certyfikatem o obróbce tej stali przez markę Fallkniven. Tutaj też informacja dla Państwa koneserów i dla Państwa kolekcjonerów, że jeszcze są 4 sztuki w Polsce. Później ten nóż będzie występował w stali Elmax, ale nie będzie już w tak pięknej oprawie.
Z pudełkiem prezentowym oraz dołączoną osełką DC4. Ja myślę, że za kilkanaście lat ten nóż może być wart całkiem spore pieniądze. Cena wyjściowa tej wersji jubileuszowej to jest 1050 zł. No ale znowu, korzystając z kodu Outrider, macie 105 zł rabatu i ten nóż finalnie kosztuje 945 zł. W Polsce także mamy twarz Fallkniven i nieskromnie muszę powiedzieć, że jestem nią ja, który właśnie organizuje między innymi spotkania z marką Fallkniven, warsztaty ostrzenia narzędzi marki Fallkniven i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli w waszym mieście będzie zorganizowane takie spotkanie, to zapewne to ja przyjadę i będę go prowadził dla was. Owocem naszego spotkania i naszych rozmów był taki drobny konsensus z marką Fallkniven, czyli nóż, o którym mówiłem, aby miał wzmocnioną gardę, ale żeby nie był z blachy Elmax, która w mojej opinii kiepsko się ostrzy. Oczywiście są różne oblicza stali Elmax, w zależności która firma tę stal robi, a tak właśnie ta stal jest obrobiona. No, Fallkniven robi ją bardzo uczciwie, dlatego też jeżeli ktoś pozwoli sobie na stępienie stali Elmax, którą robi Fallkniven, no będzie musiał się liczyć z tym, że dużo czasu poświęci, aby ją naostrzyć. Była też propozycja, żeby Fallkniven zaczął produkować z CPM 3V, tak jak Bark River, no ale Fallkniven nie ma dostępu do takiej stali i nie chce z niej produkować swoich ostrzy. Konsensusem jest nóż F1 Pro w laminacie kobaltowym. Jest to nóż, który w mojej opinii nie wymaga rekomendacji w żaden sposób z mojej strony. Nóż, który przede wszystkim na rynku znalazł się ponownie po kilku latach nieobecności i tak naprawdę, co najważniejsze, nóż, który znalazł się na tym rynku dzięki Wam, dzięki uczestnikom 10. spotkania leśnych ludzi. Nóż oczywiście o konstrukcji full tang, który ma wzmocnioną gardę, czyli wyeliminowany jest ten Jelec, który jest w mojej opinii newralgicznym punktem. Dlaczego Fallkniven nie wypuścił tego, tak jak ja mówiłem, z płaskim ostrzem, tak jak zwykłego F1, ze wzmocnieniem tutaj tym pierścieniem? No przede wszystkim dlatego, że zmiany konstrukcyjne wymagałyby wymiany wszystkich noży taktycznych na świecie dla wszystkich służb. Nie można zmieniać czegoś, co jest od 94 roku na rynku i używają go żołnierze, używają go piloci, przede wszystkim używają i rekomendują na co dzień takie jednostki jak choćby piloci Armii Szwedzkiej czy Navy SEAL. Koszt tego noża to 1250 zł. Oczywiście wpisując kod OUTRIDER minus 125 zł, czyli 1125 zł finalnie. Liczę na to, że w tym roku spotkamy się albo w gronie szerszym, albo w tym samym przynajmniej podczas 11. spotkania Leśnych Ludzi, drugiego przystanku Bushcraft, na który już firmy, które są wiodącymi producentami światowymi, tak jak Fallkniven, zapowiedziały swoją obecność. Zostańcie w duchu i zapraszam, śledźcie mój kanał.